Uwaga, będzie coraz gorzej. Wiemy, proszę państwa, wiemy, czego boją się mężczyźni.
Radio ESKA. Czego się boją?
Czego się boicie, panowie?
Wiemy, wiemy już wszystko. Uwaga, są wyniki. Ktoś wpadł na pomysł zrobienia badań i przetestowania polskich mężczyzn.
Mhm.
Uuu, byłem testowany.
Byłeś, Rudy?
Pani pielęgniarka już w podstawówce mnie
<laughs>
Czekaj, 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 czekaj.
testowała.
Pewnie się boicie prania, sprzątania.
Nie. Wyniki tych badań miały pokazać, czego najbardziej boją się polscy mężczyźni i okazuje się, że tak, okazuje się, że boją się tak.
No.
Uwaga.
No.
Kama.
No.
Sprzątania?
Nie, no gdzie sprzątanie się boi? Naprawdę to wyszło w tych badaniach?
No serio, no, naprawdę no. Prania i sprzątania, no.
Naprawdę to wyszło w badaniach?
Tak wyszło? Dobra, ale są wyniki.
Ty weź Rudy zerknij tam.
Ale Pokaż, co tam, a ty masz?
Nie, no nie, to jakaś bzdura w ogóle, przestań. No.
No.
Ja nie mam to.
Dobrze, słuchajcie, dobra.
Ja posprzątane i wyprane, nie patrz tak na mnie.
Cicho, no to teraz lećmy dalej. Wyniki pokazały, że mężczyźni, my, mężczyźni, faceci,
Mhm.
No, w sensie wy, mężczyźni, faceci, no.
No.
w wieku
No.
No. A to już nie wy, to Rudy,
18-39
Ja w dolnej partii.
no.
<laughs> ja prawie się łapię, najbardziej boją się LGBT.
No!
Tam. Przejdzie. LPG też się wszyscy kiedyś bali i jest już teraz normalnie, no.
Rodzi się pani dziecko homo sapiens. Co pani by zrobiła z takim dzieckiem?
O Jezu, dziecko, każdy się kocha, obojętnie jakie by nie było.
Że co, że co, że co, że co?
Strasznie się boję.
Czego ty się boisz, Rudy?
Brudnych zębów ewidentnie.
Czego ja się nie boję w ogóle?
Możecie dzwonić i możecie się dzielić swoim strachem.
Halo, dzień dobry.
No cześć, to mówi Kondzio. Ja to się boję swojej żony, zanim się rano umaluję.
No to się lepiej bój, czy teraz zamki w drzwiach nie zostaną zmienione po tym, co powiedziałeś, końcu drogi.
No nie. Halo, halo, witamy, dzień dobry, jak masz na imię?
Dzień dobry.
Halo, jak masz na imię, opowiadaj.
Ignacy i najbardziej boję się pająków.
No nie będzie Spidermanem, ewidentnie.
Najbardziej boi się pająków, dziękuję.
Dzięki, do zobaczenia, znaczy miłego dnia.
Albo
Jakiś twój
<laughs> Ale
do usłysz.
Jakiś twój kumpel, Jankes, no.
wybrnął, no.
Dobra, odbieramy dalej?
Halo, dzień dobry.
Halo?
Halo, halo, witamy, dzień dobry, opowiadaj, czego się boisz? No nie mówi, no. Odzywać się prosimy. Halo, dzień dobry.
Ze szkoły przyniesie kolejną jedynkę. A jest dopiero początek roku szkolnego.
A ile ten twój syn dostał tych jedynek już? Od początku roku?
No na razie jedno. Na szczęście.
<laughs> Jedno na
Jedna na...
Ty, Jankes, powiedz tacie, żeby przestał dzwonić.
szczęście. Nie słyszałam jeszcze o tym przesądzie.
Na drewienku Rudy gra. Jakby ktoś nie poznał. Ale <laughs> słuchać było. Dobra, gramy dalej.
Gramy, gramy, tym bardziej, że ważna rzecz się wydarzyła. Został złapany złodziej na raty.
Złodzi...
Co tak, w sensie w częściach koła pali, czy...
Najpierw nogę, najpierw rękę.
Nie, ten złodziej był na raty.
Jest ręka i lecimy dalej.
A, złodziej na raty, no.
We Włoszczowej, czyli w miejscowości, w której wiemy, że się kiedyś zatrzymywały pociągi.
Zatrzymują się wszystkie
Do dzisiaj.
Cały czas jest, że to jest załatwione już na zawsze, proszę pani.
cały czas, przychebło pśtu.
W jednym, słuchajcie, z zakładów złapano pracownika, który kradł na raty.
Mhm.
I szkoda, bo to pracownik z 28-letnim stażem, no ale kradł i klops.
Ale jak kradł, słuchajcie.
No.
No jak, no?
Okazuje się, że w torbie na laptopa wynosił miedziane elementy.
Przychodził do pracy z komputerkiem.
Z torbą na laptopa.
No.
Okej.
Potem hops, hops, hops wkładał te miedziane elementy, ale nie naraz, tylko właśnie podobno od dłuższego czasu pakował tę miedź do niewielkiej tej laptopowej torby.
Aha. Mhm.
No i podobno mógł z firmy wynieść nawet tonę małych <laughs> elementów.
W torbie na laptopa tonę.
A, no ewidentnie fan układania puzli.
Uuu.
Kojarzycie, że Borys Szyc gra Piłsudskiego?
No tak, w kinach trzeba obejrzeć, zobaczyć.
No tak, tylko że w promocji tego filmu coś chyba nie do końca poszło tak, bo ulicami miast jeżdżą autobusy i tam z
Mhm.
Aha, no to dobrze.
tyłu, na samym końcu jest reklama.
Reklama. No jest okej, co za problem?
No, tylko że na tej reklamie wychodzi na to, że pan Borys Szyc, czyli pan Piłsudski, tak naprawdę tu mniej więcej, czyli tu,
No.
W kroczu w sensie.
No.
ma umieszczoną kamerę.
Ojejku, no nie oszukujmy się, wszyscy wiemy, że Piłsudski miał jaja, no. Roztańczyła nam się koleżanka. Bardzo ładnie, naprawdę.
Okazuje się, że bardzo dużo osób ściąga.
Naprawdę?
Naprawdę, naprawdę, naprawdę.
Ale ściąga, bo mówisz o uczniach w szkole, czy o co chodzi?
Nie, w ogóle o dużo ważniejszych postaciach.
Czy że ściąga?
Zrobiono takie specjalne badania, tam jak wiadomo istnieje ten antyplagiat, wszystkie prace dyplomowe zbadano.
A.
Antyplagiat pokazuje, kto ściągał, a kto nie i tak dalej, ale choć wydawałoby się, że prace naukowe to wyzwanie i robi się tam, żeby nie żeby ściągnąć, tylko żeby coś odkryć, to nie zawsze tak jest. Z wyników, bo były specjalne badania, wyraźnie wyszło, że co dziesiąta praca dyplomowa może być plagiatem, czyli po prostu ściągnięta i przepisana.
Mhm.
No.
No i to jest jedna z niewielu sytuacji, gdzie Rudy jest całkowicie bezpieczny. Bo ty żadnej pracy dyplomowej w życiu nie napisałeś.
Słuchajcie, możemy pomóc.
Pomagajmy, pomagaj.
Ale komu i ile to będzie kosztowało?
Możemy... Nie, pomyślałem o tym. Słuchajcie, możemy pomóc policji słowackiej. I
A, okej.
Jak?
to mocno.
No.
Mundurowi zza naszej południowej granicy mają problem. Mają problem, więc spróbujmy pomóc.
Mhm.
W internecie pojawiło się wideo. Sporo osób już pewnie widziało. Jak ktoś jedzie po słowackiej autostradzie, tak?
Mhm.
Droga, szybka droga.
No.
I jedzie bolid. Prawdziwy bolid F1, Formuła 1. Jedzie sobie tak, serio, serio.
Serio?
Jest film, teraz policja szuka sprawcy, bo nie wolno jeździć, no.
Czekaj.
Podobno na filmie widać, że ten bolid wyprzedza.
No to ja im pomogę. Jak wyprzedza, to nie Kubica.
Jedziesz, Rudy, jedziesz, piątek wieczór!
Tam, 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 ta, ta, tam, ta, ta, tam, ta, ta, tam.
Mhm.
Mundurowi zza naszej zachodniej granicy, czyli z Niemiec, proszę państwa, złapali kierowcę i nie mogli uwierzyć, bo pewnie myśleli, że to będzie taka rutynowa kontrola.
Mhm.
Aha.
No.
A nie była. Zatrzymany przez niemiecką drogówkę 78-letni kierowca nie był zwyczajnym starszym panem, bo próbował wwieźć do Niemiec 2 kg kokainy wartej około 1 000 000 złotych.
2 kilo koksu, 1 000 000 złotych. Zawsze się mówi, że Niemcy mają wyższą emeryturę, a proszę, prawda jest taka, że jednak biedni muszą dorabiać.
<laughs> Delikatnie trzeba sobie pomóc.
No bańkę z 2 kilami koksu.
Mam pytanie, Pytanie do was, co będziecie robić na emeryturze? A,
Znaczy, jeżeli ich zapytasz, czy będę woził koks przez niemiecką granicę, to od razu ci odpowiem, że nie.
nie, koniec.
Papryka o plomo. Mam bardzo dobrą informację, ponieważ okazuje się, że nas, Polaków, stać na jeszcze więcej.
W Radiu ESKA.
Naprawdę.
Okej, bardzo bym chciała, żeby to była prawda, ale musisz rozwinąć tę myśl.
Uwaga, zapewne każdy z nas wie, że jest na świecie historyczne lotnisko, z którego wystartowało raptem kilkanaście osób. To jest naprawdę historyczne miejsce, usytuowane dokładnie gdzie?
W Radomiu!
Dokładnie tak. Tam jest lotnisko, z którego, jak wiecie, nie startowało za wiele samolotów, bo tam no, nie było zainteresowania generalnie.
Jakoś tak nie wyszło, no.
I to nie tak, że to lotnisko było złe, bo ono było super, tyle że mniej było chętnych. No i że nikt tam nie latał, ci ludzie pracowali. Taki rządowy projekt wystartował, że ten terminal lotniskowy teraz rozebrano całkowicie. Już nie ma terminala lotniskowego.
Nie ma.
Teraz musisz zapytać, dlaczego go rozebrano.
Dlaczego go rozebrano?
Otóż rozebrano terminal <laughs> lotniskowy w Radomiu, żeby wybudować jeszcze większy.
Nie no, jeszcze większy przecież i z tego nikt nigdzie nie leciał.
No tak, ale z tego większego może nie polecieć jeszcze więcej osób. A tymczasem, uwaga, zamykamy okna.
Dlaczego zamykamy?
Zamykamy okna?
Słuchajcie, może być niebezpiecznie, chociaż oczywiście sprawa działa się na terenie Rosji, więc władze mówią, że nie, że nic nie było i tak dalej.
Nic się nie stało.
Ale bardzo dużo mediów na świecie i także u nas w Polsce informuje o tym, że doszło do niebezpiecznego wybuchu, uwaga, w Centrum Badania Wirusów w Nowosybirsku, czyli zupełnie na końcu mapy, tam na wschodzie, gdzie już nic w zasadzie Eskimosi i tajga.
O, o.
Co się stało?
O, ale poczekaj, Centrum Badania Wirusów.
Istnieje niebezpieczeństwo, że w naszym powietrzu i w naszej glebie i w wodzie mogą się pojawić bakterie, które tam przechowywano, między innymi bakterie E.
Doszło do wybuchu.
coli, bakterie Eboli i w ogóle bakterie E, które niestety w wybuchu mogły się pojawić, także no, mimo że władze zapewniają, jest pewne niebezpieczeństwo.
Czekaj, są w tym plusy. To jest nie lada gratka dla tych, którzy czekają na drugi sezon serialu Czarnobyl. Będzie coraz gorzej.
Ja lubię takie optymistyczne wiadomości z twoich ust z samego rana.
Serio? Serio? I to podobno już niedługo.
Będzie.
Ale to
Rudy zadowolony.
No.
plotki jakieś, czy co?
Nie, nie wiem, słuchajcie, w zasadzie, no tak, w zasadzie pojawiają się plotki, że no to może być już po wyborach w sumie.
No ale co?
No już mówię, no. Mówi się tu i ówdzie, że czeka nas kolejna podwyżka, a konkretnie kolejna akcyza.
O
Proszę
No ja
Jezu.
o klaski.
już nie mam siły
Brawo, akcyzo.
<laughs> Nie chodzi, proszę państwa, o benzynę czy alkohol.
więcej, no. To dobrze, bo tam już są akcyzy.
Istnieje... Tak, istnieje szansa, że już niedługo rząd wprowadzi akcyzę
No.
Na co?
na cukier.
Nie, no przez te podwyżki już mi schudł portfel, a teraz jeszcze dojdzie do tego, że schudnę i ja.